Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną jest V C R. V C R, przywitaj się.
Siema, siema.
I dzisiaj na odcinku będę grać w tych oto pięknych okularach, w których nic a nic nie widać. V C R będzie moimi oczami, będzie mnie prowadził, żebym, wiecie, nie wyszła yy, w ogóle z całej gry. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Będę grać na ślepo. Tym dekiem powiem Wam, że koleś, który grał tym dekiem, rozwalił mnie chyba piętnaście razy w ciągu czternastu sekund. Także wzięłam sobie jego deck, wygrałam trzy walki. Co prawda wcześniej... Dlaczego mi się ten tablet zacina? Dlaczego mi się ten tablet tak zacina cały czas? Dobra, więc co? Ja już mam deck przygotowany. V C R, co sądzisz o moim decku nowym?
Jest okej, ubieraj okulary, a ja cię poprowadzę na arenę.
Ubieram okulary. No to, to, to mogę przecież widzieć, nie?
Dobra.
Tak.
Nie, już nic nie możesz widzieć.
Dobra, zakładam okulary.
Bo ja mogę odpalić ekran.
Test, że nic nie widzę. Mam nadzieję, że mi nie pokazujesz teraz fuck you.
Nie!
Dobra, tu jest tablet. Ja się trochę przybliżę. Dałeś mi już start?
Tak, w tym momencie już odpalam start. Pokaż palce, tutaj masz. O, chyba słychać.
Dobra, mów mi, ile mam eliksiru, ok?
E, osiem eliksiru masz w tym momencie i wybierasz... O, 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 o.
Jaką kartą w ogóle zaczęłam? Mów mi.
Walkirią.
Okej, Walkiria. Mów mi, jaki przeciwnik ma ten. Jak, na którą stronę mi idzie, ok?
No, tak idzie.
Ile mam eliksiru? Mów!
E, dziewięć, dziewięć. Teraz w tym momencie wyrzucasz Ice Wizarda na prawą stronę, on rzuca banditkę i są zapisy.
Ale na którą stronę mi rzuca?
Na prawą stronę ci stronę rzuca, masz jeszcze tutaj właśnie masz fireballa i piękny fireball w tym momencie leci bardzo ładnie. On ci tutaj wyrzuca po lewej stronie te hogi takie małe. E, ty wyrzucasz, on się śmieje z ciebie.
Ej, ale weź, weź mi mów, ile mam eliksiru, bo ja nie wiem.
Ej, y, teraz wyrzucasz Firecracker. Po prawej stronie masz aktualnie dwa eliksiru, trzy eliksiru nie możesz nic wyrzucić, wyrzucasz Walkirię po prawej stronie. Teraz chciałabyś wyrzucić Night Witch, ale masz tylko i wyłącznie jeden eliksir, dwa eliksiru masz.
Okej, to, to poczekam. A on już ubił wieżę?
Dobra, po... E, nie. E, tysiąc...
A ile mam H P na wieży?
Nie, tysiąc osiemset czterdzieści osiem na prawej wieży. Stój, poczekaj, nie, poczekaj, bo możesz, chyba że chcesz zagrać golemem.
Dobra.
Dobra, tutaj pr- prawie ten. E, rzucaj coś już na prawą stronę.
Ile mam eliksiru? Mów mi!
osiem, osiem, osiem. osiem, osiem, osiem.
Co teraz wyrzuciłam w ogóle?
E, wyrzuciłaś wiedźmę, on ci pod, podjeżdża banditką i hogami, zapisy i zaraz ci skończy wieżę. Ty tak jakbyś chciała sobie kliknąć w golema, ale w tym momencie wyrzucasz Ice Wizarda na środek i on ci właśnie już ubija wieżę po lewej stronie.
Ty wyrzucasz fireballa. Ej, prawie, prawie ładnie trafiłaś wszystkie zap- zapisy.
Serio?
Okej. Okej.
Co to teraz wyrzuciłam?
Eee, co, na razie nic nie wyrzuciłaś. Teraz możesz wyrzucić golema.
Ale ty mi mów, ile mam eliksiru.
Masz osiem eliksiru.
Czy to był golem teraz? Co?
Nie, teraz wyrzuciłaś Firecracker Cracker na prawą stronę.
No to co jest w tej po lewej stronie, co teraz wyrzucam?
Jeszcze nic nie wyrzuciłaś, ponieważ nie klikłaś w kartę. Jeszcze nie, nie klikłaś w kartę. Jeszcze nie, nie klikłaś w kartę. Pokaż, patrz. Masz pierwsza, druga, trzecia, czwarta karta.
No myślę, że jak się ślepy...
Nie, źle, dalej nic nie wyrzucasz, ale chyba już, chyba już powoli ten mecz przegrywasz, ponieważ on cię już zabił. Przegrałaś.
No i pierwsza walka przegrana, ale to jest naprawdę ciężkie, jak się nic nie widzi.
Tak jest. No, no to jest ciężkie. Może ja później spróbuję.
Ale ja w ogóle też nie mogę y, skumać, gdzie ja mam w ogóle górę, a gdzie dół.
Dobra. Battle odpalam.
Od, odpaliłeś już?
Szukać mecz. Tak, y, już cię odpaliłem.
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków na ślepo, to piszcie w komentarzu, że chcecie, tak?
Jest, of course. Dobra, masz dziewięć eliksiru i nie klikasz nic. Nie klikasz wyżej, wyżej. Tak. I właśnie wyrzuciłaś Night Witch. Masz sześć eliksiru.
Okej. On od której strony pójdzie? Od tej, co ja?
E, jesz e, jeszcze nie, nie ruszył w ogóle. Tak, teraz tak. E, tą samą stronę, co ty dałaś. E, wyrzu wyrzucił Walkirię.
Słyszę coś.
No właśnie, czemu ty nie masz słuchawek? Jakbyś miała słuchawki, nic na razie nie, nie, nie wyrzuciłaś. Masz dziewięć eliksiru, nic nie, nie, nic nie wyrzuciłaś. Tu masz. Tu masz Prince'a, rzucasz na, na lewą stronę.
Okej. A on coś?
No on na razie nic. Tak, on też wyrzuca Prince'a po twojej stronie. Nie, tutaj nie ma nic. Ej, halo, cztery tutaj. Tu masz.
Co teraz wyrzuciłam?
E, lightning na, na środek. Także, także powiem ci, że dobrze, bo masz aktualnie pięć eliksiru, on ci zjeżdża, on ci teraz zjeżdża e, wieżę po lewej stronie. Ty wyrzucasz golema, chciałaś wyrzucić, ale nie wyrzuciłaś tego golema.
W końcu golema, no. Ile mam eliksiru?
E, masz teraz dziewięć eliksiru, a on ci już bije główną wieżę.
Główną wieżę?
No. No teraz no nie masz co wyrzucić, bo nie klikasz w karty, ponownie nie klikasz w karty. Ja pierdzielę, ja tutaj...
To weź mi pomóż!
No co mam ci pomóc? Wyrzucasz wiedźmę.
No palce mi daj!
Wy, wyrzucasz wiedźmę. Chcesz tego golema wyrzucić raz chociaż?
No, no, ale...
To, po, to poczekaj, bo nie masz eliksiru. Ale on ci i tak i tak zjeżdża. Dobra, pokaż ten palec.
No.
Tak.
Na lewo, jak...
Dobra, stój, stój.
Jak on mi idzie na główną wieżę, to, to muszę się bronić, nie?
No właśnie. Ba, bo ty zaraz urwiesz ten, ten iPad. Urwiesz tego iPada. Dobra, ja ci tutaj trochę po pomogę, żeby rzeczywiście ci nie zbił tej głównej wieży całej. Ale niestety już przegrywasz.
Chcesz spróbować ty?
Dobra. Dobra, zróbmy jeszcze jeden meczyk dla mnie. Także zmiana.
Zmiana stanowiska. I uwaga.
Dobra, ubieraj magiczne okularki.
Tak jest.
Także jeżeli chcecie więcej takich odcinków na ślepo, gdzie gramy challenge czy coś, to dajcie mi znać w komentarzu. Ale to jest naprawdę ciężkie.
Dobra.
Dobra, klikam ci. Chcesz zagrać innym deckiem czy tym samym?
Nie, tym samym. Klikasz już? Powiedz, kiedy, kiedy będzie mecz.
Tak. Dobra, szukam meczu.
Uwaga.
Trzymajcie kciuki. Tak jest.
Jest mecz.
Masz osiem eliksiru aktualnie. dziewięć. Masz tak, Princa po prawej, po lewej masz golema. On teraz rzucił Royal Ghosta na prawo. To jest golem, co teraz chcesz wyrzucić, ale ty kliknij na kartę najpierw. Nie, kliknij na kartę. Kliknij na kartę i teraz sobie wyrzuć. Tak.
Wyrzuciłaś mi go po prawej stronie w samej góry na, nad rzeczką.
Tak, bo teraz idzie... O kurde, na lewo leci Battle Ram. Nie masz na razie eliksiru, poczekaj.
<laughs> Ja to wygram.
Poczekaj. Dobra, on teraz cię jedzie. O nie, grasz na pekkę. Co ty robisz, że ty w ogóle kart nie wyrzucasz? Dobra, teraz ci się udało użyć, e, wyrzucić Fire Clickerkę, ale ze względu na to, że on ma taki bardzo patologiczny deck, gdzie jest właśnie Magic Archer, gdzie jest Battle Ram, to nie masz zupełnie szans. Co ty robisz?
<laughs> Próbuję wyrzucić wszystkie karty naraz.
Ja w ogóle, to tak jakbyś, nie wiem, coś, coś malował. Ej, wyszedłeś w ogóle z gry!
Co?
No dobra, on ci już prawie ubił wieżę. Jedną wieżę masz ubitą, drugą wieżę masz ubitą. Broń się czymkolwiek. Dobra, wyrzuciłeś Walkirię na prawo, ale że on już leci Battle Ramem na, na lewo, obija cię razem z... Co ty grasz teraz na fortepianie czy coś? No i pierwsza przegrana. Koniec.
Nie gram więcej, bo to jest... To, to, to jest głupie. Minus dwa dwadzieścia osiem.
Ale gdyby widzieliście, jak on grał na fortepianie, ale... No, także moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o... To tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie gramy na ślepo, to piszcie w komentarzu buziaczek, bo mi poszło zdecydowanie lepiej dla mnie. Tak, i otworzymy sobie na sam koniec skrzynkę za drugie miejsce na wojnie.
Ja, ja robię opening.
Może trafimy nową legendę, chociaż wątpię, bo za pierwsze miejsce jest gwarantowana legenda. Dobra, wielkim kinolem V C R otwieramy skrzynkę za drugie miejsce na wojnie. Klikaj, no. Jest Wizard, Royal Giant, Royal Hogsy i nie ma legendy, ale jest pięć razy klon. Także moi drodzy, my się żegnamy i widzimy się jutro w następnym odcinku. A jakim jeszcze? Będę Was informować na bieżąco na społeczności. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!
Siema.
Yo!